Dzień dobry, cześć, tu Grzegorzyk Mateusz z bloga podróżniczego MyNaSzlaku. Dziś zabieramy Was w Alpy francuskie. Czasem wystarczy jedno spojrzenie, by pojawiło się marzenie. Tak było, gdy z Lebrevą wypatrzyliśmy ją, południową iglicę, Aiguille du Midi. I wtedy pomyśleliśmy, kiedy my tam wjedziemy. Bilety, kupić je wcześniej to obowiązek, ale jest haczyk, nie przewidzisz pogody. My kupiliśmy tydzień przed, miało być słońce, był, no właśnie, deszcz, śnieg i mgła. Ale nie zrezygnowaliśmy, bo w górach wszystko może się zmienić w minutę. Dolna stacja kolejki w Chamonix, całość dobrze zorganizowana, bilety z numerem wagonika, zero chaosu, wszystko działa. Mieliśmy numer 21. Pojawił się na tablicy, wchodzimy, chwilę czekania i ruszamy do góry.
Løftes 2.800 meter.
Pierwszy etap podróży trwa około 10 minut. Z Chamonix wjeżdżamy prosto w chmury, dosłownie. Docieramy do Plan d'Aiguille. To stacja pośrednia. Tutaj przesiadka, widoków nie ma, tylko mgła i cisza. Drugi odcinek to już krótsza jazda, ale za to jaka. Pod nami lodowiec Pielgrzyma. Gdy wysiadamy, od razu czuć mróz. Tak wysoko jeszcze nie byliśmy. 3842 metry nad poziom morza. Tutaj nie ma żartów. Kurtka, czapka, rękawiczki obowiązkowe. I dobre buty, bywa ślisko.
Uwaga! Na to.
Lodowa jaskinia, ścieżka prowadząca ku Mont Blanc, alpiniści szykujący się do wyjścia na grań. Patrzysz i myślisz, ile odwagi trzeba, by iść tam dalej. I dojechaliśmy na samą górę. Przed chwilą była tablica, na której widniało to, co możemy zobaczyć. My mamy teraz aktualnie chmury gęste, chociaż gdzieś się słoneczko przebija. Niebieskie niebo też widać.
I idziemy sobie tutaj po tarasie, takim drewnianym. Idziemy w kierunku windy, która zawiezie nas tam na samą górę. Podobno, tak. Jak byliśmy na samym dole na stacji, to tak było pokazane na tablicy, że można wjechać windą, więc idziemy teraz właśnie w tamtym kierunku. Przed chwilą podjechały takie trzy wagoniki, które też są jedną z atrakcji. Panoramiczny Mont Blanc można przejechać od strony włoskiej. Idziemy dalej. Spodziewałem się, że będzie więcej osób, jak co 15 minut kolejka kursuje, a jakoś się wszyscy rozeszli albo już zjechali na dół, bo stwierdzają, że nie ma co. Tajemnicze drzwi.
Ej, myślałam, że otwiera.
Czemu patrz, jak to wygląda tutaj? Jakby nie było śniegu, to by tak przez taką rurę teraz idziemy.
A co to jest to?
Otwieranie drzwi! Widzisz, Marysia, jaka moc?
Mama też tam
Spędziliśmy na szczycie prawie 2 godziny. Czy warto było mimo złej pogody? Tak. Bo nawet przez mgłę można zobaczyć coś więcej. Siebie w innym miejscu, w innym tempie. O, chyba znowu zaszło. Widzisz, to jest u góry tam. Przepaścią chyba, tak? Wjechaliśmy windą na szklany taras. Tak, ten słynny, nad przepaścią. Widok prawie żaden, ale sam moment bezcenny.
Tarasy widokowe są na różnych poziomach, każdy pokazuje inny świat. Na szczycie znajdziecie nie tylko widoki, jest tu sklepik, restauracja, stalowa rura o długości 32 metrów, którą można przejść, a także najwyżej położone muzeum alpinizmu i miejsce, gdzie sprawdzicie, jak zachowuje się wasze ciało na tej wysokości. Ciekawa lekcja o granicach własnych i tych górskich. Aiguille du Midi to nie tylko punkt widokowy, to doświadczenie, lekcja cierpliwości, pokory i zachwytu. Czasem trzeba jechać, nie wiedząc, co zobaczysz, bo najpiękniejsze rzeczy często dzieją się nie w kadrze, ale gdzieś między chwilami.
Ouais.
Tylko nie zrobię jej zdjęcia.
Wielkie dzięki za obejrzenie. W opisie pod tym filmem zostawiam link do naszego bloga, w którym znajduje się szczegółowy opis tego miejsca. Znajdziesz tam wszystko, aby zaplanować wizytę w tym miejscu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.